Siemaneczko, witam Was w Krwawej Łaźni według Verexa. Dzisiaj łaźnia na 85 poziom. Jak możecie zauważyć, tutaj już mam Paladyna, wróciłem na Paladyna i ogólnie będzie pewnie pompa, bo u Roana naprawdę było nieźle i myślę, że na łaźni też może być nieźle. Na łaźnie założę sobie legendarne błogo, zostały mi już tylko <laughs> dwa użycia, więc teoretycznie już mi zostało jedno. Ale myślę, że z tym błogiem będzie lajtowo, to znaczy no, powinno być lajtowiej. Wbijamy, nie ma co czekać, Zgoda wyjaśni mi zasady. Ogólnie jest już 29 poza 15 sekund, już nie będzie się dało wbić. I na szybko trzeba obczaić, no właśnie. Okej. Ja się mogę z nim bić. I co on teraz będzie przedłużać, tak? Jeszcze ma głęboką ranę, więc raczej nie powinienem przegrać, co się w sumie jeszcze nigdy nie zdarzyło. A właśnie, ja mam teraz ogólnie sporo niszczenia pancerza bez błoga, bo mam w broni i w butach. Jeszcze jakbym sobie ogarnął jakieś błogo z niszczeniem pancerza, bo nie ogarniałem w sumie, czy mam jakieś takie. O. Tutaj jest niszczenie pancerza, ale te błogo jakoś mnie nie przekonuje do tego, żeby je zakładać na przykład na łaźni, bo no nie ma ani leczenia jest, a też nie ma za dużo, jedynie co to niszczenie pancerza, no ale jakoś tak, nie wiem, wolałbym już mieć na przykład powiedzmy 300 leczenia więcej niż takie 16 niszczenia pancerza więcej, bo no jakoś tak, nie wiem. Może i by w sumie z tym było lepiej na przykład na Paladyna, bo by się szybciej, albo na wojownika też, bo by się szybciej ten pancerz zniszczyło, no ale jednak ja bym wolał latać z leczeniem turowym. Czy mam jeszcze jakieś błogosławieństwo, które też niszczy? No nie, raczej tutaj nie mam. Wiem, że mam w depozycie strasznie tego dużo, ale to są takie błogosławieństwa bardziej unikatowe, takie, których po prostu, no, takie, które się używa na przykład na expo czy coś. Do PvP to takie za dobre nie jest. No ale jakieś tam były chyba z niszczeniem właśnie pancerza.
Autobea Ninja, Trop Mega, Lord Barot. Teraz się muszę zrewanżować, jak już mam mojego ukochanego paladyna, bo pamiętacie wtedy, jak mnie zaatakował dwie łaźnie temu, jak byłem magiem i ja miałem 100%, on miał 20% i nagle się okazało, że on ze mną wygrał. Chyba że się z kimś bije, bo nie wiem, nie mam pojęcia. Ale zobaczymy. Trzeba tylko skończyć tą walkę. Nie wiem, po co on w ogóle przedłuża. Lepiej w sumie dla mnie, bo na przykład nie walnie mnie jakiś Houtobea Ninja, a na przykład on ma te budki z kica i różnie by z nim to mogło być. I to jeszcze jest łowca, więc wiecie, no ale nie walczyłem z nim jeszcze, nie wiem, jakbym z nim miał. Ogólnie nie walczyłem z żadnymi łowcami. Ile ja mam w ogóle uniku? 30%, niecałe. Nie za mało, nie za dużo. Takie 40% to już bym był zadowolony naprawdę, ale 30% to tak wiecie, no tak pół na pół, że tak powiem. Nie za mało, nie za dużo właśnie. No szybciej. Taka walka w nieskończoność. Ciekawe, czy on właśnie z kimś walczy, czy nie. Gdzie on jest? Miałem jakiegoś laga, że go widziałem, czy co? Czy on z kimś padł? Aha, no dobra. Padł. I co, już nikogo tutaj takiego nie ma, z kim by szło zawalczyć. Chyba że chwila. Z kim on tu walczy? Chyba z Dawisem. Aha, on będzie walczyć z Dawisem. Więc poczekamy, zobaczymy, z kim przyjdzie mi walczyć. I wylosowało mi Bloodlessa. Czy tam Bloodlessa, nie wiem jak to się czyta nawet. Chyba Blood. On jest naprawdę dobry. Trzeba na niego uważać. Ile on ma leczenia? 655, 7, no jakieś 700 będzie miał. Zobaczymy jak z unikami. I w ogóle ciekawe, czy ma podwójną głęboką, czy nie. O tak, ma. 1000 już mi ciągnie z niej. Aj. Kurde, dotyk mu wbił. On ma legendarny dotyk. A i będzie ciężko naprawdę. Bo już na mnie siedzi 1430 od głębokiej.
Kurczę, gdyby nie ten dotyk. Niech mi też wejdzie. O Jezu, teraz nic nie trafiam. O, no niby coś tam weszło, ale... Ile tych klątw? To jest niemożliwe. Jak nie klątwa, to unik. O, nie wierzę. Taki drugi Blankan. Troszkę niesprawiedliwe, no ale... Co zrobić, no. Tych podwójnych głębokich nie powinno w ogóle być, no. No ale cóż, myślałem, że to będzie już taka jedna z lepszych łaźni, no ale niestety znowu tancerz z podwójną głęboką pokrzyżował moje plany, więc... Zapraszam do kolejnych moich produkcji, żegnam. Do zobaczenia, cześć!